Faszerowana cukinia. Porcja na 2-4 osoby, 4 kawałki. Składniki: jedna spora cukinia, 25 dekagramów mięsa mielonego, jedna średnia cebula, 2-3 ząbki czosnku, jedna puszka pomidorów, jedna łyżka oleju, sól, pieprz, opcjonalnie kilka ziemniaków. Cebulę i czosnek drobno posiekać. Zeszklić je na oleju i dodać do mięsa. Doprawić solą i pieprzem. Dobrze wymieszać. Cukinię umyć i pokroić w około 3-4 cm kawałki. Łyżeczką wydrążyć w każdym kawałku środek do około 2/3 wysokości. Tak przygotowaną cukinię posolić i odstawić na 15 minut do góry dnem. Jeśli cukinia po osoleniu puści sporo soku, to należy ją osuszyć papierowym ręcznikiem. Cukinię napełnić przygotowanym farszem i ułożyć w żaroodpornym naczyniu. Na górę każdej cukinii wyłożyć pomidory z puszki. Sok wlać do naczynia. Między cukinię wrzucić obrane ziemniaki. Włożyć do piekarnika nagrzanego do temperatury 180 stopni Celsjusza i zapiekać przez około 45 minut.